Jeśli wśród Was jest ktoś, kto martwił się tym, że Robert Kubica nie pojawi się na torze w trakcie tych przedsezonowych testów, bo Alfa Romeo zwyczajnie nie zdąży przygotować na czas tej nowej konstrukcji, to już można przestać się martwić, jak informuje włoski Motorsport. Alfa Romeo pomyślnie zaliczyła całą serię testów zderzeniowych, więc nie są one przeszkodą do tego, żeby wkrótce zacząć testować. I oprócz szczegółów dotyczących tej całej operacji będzie cała masa, cała garść informacji ze świata Formuły jeden, więc tradycyjnie polecam, nie oddalajcie się od odbiorników, zostańcie ze mną. Jest sobota, osiemnastego stycznia, Daniel Biały, Echa Padoku. Alfa zaliczyła, co prawda w sesji poprawkowej, ale to też się liczy. Te doniesienia, które pojawiały się jakieś dwa tygodnie temu, były dość niepokojące, bo one mówiły o tym, że w przypadku testu zderzeniowego tej nowej konstrukcji Alfa Romeo oznaczonej num- numerem, symbolem C trzydzieści dziewięć doszło do pęknięcia, doszło do zniszczenia całego monokoku. Wydaje się, przynajmniej ja na, na ten moment mam wrażenie, że te pierwsze doniesienia nie były dokładne, bo dzisiaj włoski Motorsport napisał, że problemem, jeżeli chodzi o tą konstrukcję, był głównie nos samochodu. Ta, ten nos jest określany jako ekstremalny i ten nos wymagał kilku poprawek, żeby ta próba zderzeniowa mogła zostać pomyślnie zaliczona. Słowo ekstremalny może nasuwać nam na myśl takie skojarzenie, że będzie on inny, że będzie on dziwaczny, że będzie on wymyślny. Niekoniecznie. Zawsze słowo ekstremalny w przypadku konstrukcji samochodu Formuły jeden oznacza coś niezwykłego. Często inżynierowie kombinują nie tylko z kształtem, ale również z wagą samego elementu, z tym, jak mocno jest on wypełniony dodatkowo w środku. Więc tutaj nie zawsze e, słowo ekstremalny musi oznaczać jakiś wymyślny kształt. Zobaczymy, co Alfa pokaże, bo Alfa dość odważnie, co pokazał poprzedni sezon, poczyna sobie, jeżeli chodzi o ten dział projektowy. Jest tam grupa ludzi, którzy myślą bardzo szeroko, mimo tego, że zespół kręci się na satelicie Ferrari, zupełnie inne podejście. Alfa wybiera najciekawsze rozwiązania od innych konkurentów, nie tylko patrzy w kierunku tej swojej głównej stajni partnerskiej w kierunku Ferrari, ale wyciąga ciekawe rozwiązania, chociażby od Mercedesa. Jak będzie w tym roku, zobaczymy. Alfie życzę jak najlepiej, zawsze tym mniejszym zespołom jakoś mocniej kibicuję. Ci duzi sobie poradzą, ci mali zawsze gdzieś mają, jeżeli nóż na gardle, to ten nóż, czy ten, ta osoba z nożem czai się tuż za rogiem. Jedno potknięcie i taki zespół może wypaść z takiej płynności, jeżeli chodzi o dział techniczny, jeżeli chodzi o finanse. Alfie życzę jak najlepiej, nie tylko z uwagi na to, że pojawi się tam wkrótce w tym samochodzie Robert Kubica. Jak jesteśmy już przy tym temacie, Robert Był wczoraj w Polsce, co bardzo szeroko było pokazywane w mediach, w mediach społecznościowych. Z tego krótkiego wywiadu, który Robert wspólnie z prezesem Orlenu udzielili Telewizji Polskiej, dowiedzieliśmy się, że na razie nie ma konkretów, jeżeli chodzi o inną serię wyścigową. Na razie cała uwaga jest skupiona na tym, co dzieje się wokół Formuły jeden i padł termin początek lutego i, i z tego, co słyszałem, właśnie na początku lutego powinniśmy otrzymać dużą porcję informacji na temat tego, jak będzie wyglądał ten rok w wykonaniu Roberta Kubicy, jak szeroko Orlen zdecyduje się pójść w tą operację wyścigową, na ilu frontach, na jednym, dwóch, a może na większej ilości frontów to wszystko będzie się odbywać, ale tak jak mówię, szczegóły pewnie na początku lutego. Testy zderzeniowe przeszedł również zespół Toro Rosso. Na ten moment jeszcze Toro Rosso, choć wiele osób poprawia mnie, że to już jest Alfa Tauri. Jeżeli weźmiecie oficjalną stronę zespołu, nadal widnieje tam Toro Rosso. czternastego lutego, walentynki. Mercedes właśnie tą datę, którą w zeszłym roku zaklepał sobie zespół Alfa Romeo i zaskoczył właśnie tą bardzo ciekawą kolorystyką samochodu, tą nietypową kolorystyką. Tą datę wybrał sobie Mercedes i Mercedes tradycyjnie już od kilku lat nie przygotowuje takiej akademii, jak robi to chociażby Ferrari, nie zamyka tego całego wydarzenia w jakimś centrum medialnym. Shakedown nowego samochodu odbędzie się na torze właśnie czternastego lutego i tradycyjnie pewnie otrzymamy obrazki pokazujące samochód w ruchu na torze, a później cała seria innych plików trafi do, do mediów, do mediów społecznościowych i zobaczymy, jak ten samochód będzie wyglądał. Jeżeli chodzi o Mercedesa, to mam już pewność, absolutną pewność, że boczne sekcje nowego Mercedesa będą bardzo przypominały to, co możemy zobaczyć od kilku lat Ferrari. Bardzo wysoko zadarte boczne wloty powietrza. Mercedes właśnie w ten sposób nie tylko zmienia aerodynamikę swojego samochodu, poprawia jeszcze to, co zostało, ale głównie skupia się na tym, żeby chłodzenie tego nowego pakietu, jeżeli chodzi o jednostkę napędową, było jak najlepsze. Szczególną uwagę, na pewno Waszą uwagę w trakcie prezentacji wzbudzi chłodnica systemu E R S. Zobaczycie wkrótce, o czym mówię. Będąc przy Mercedesie, pojawiają się informacje, że Lewis Hamilton wkrótce ma przedłużyć współpracę z zespołem. Padają kwoty około dziewięćdziesiąt milionów euro za dwa lata współpracy. Ta kwota ma już zamykać w sobie wszelkie dodatkowe bonusy. Ciekawa informacja i czekamy na nią nie tylko ze względu na sympatię czy chęć dowiedzenia się, gdzie będzie ścigał się Lewis Hamilton i co dalej zrobi ze swoją karierą, ale również z uwagi na to, jak będzie wyglądała przyszłość samego Mercedesa i zaangażowanie tego koncernu w operację wyścigową w Formule jeden. No, na ten moment nie wiemy, co Mercedes zrobi po dwa tysiące dwudziestym roku. Różne opcje są brane pod uwagę i dzisiaj pojawiła się bardzo ciekawa informacja, czy garść informacji dotyczących właśnie Mercedesa i tego, co dzieje się, czy co może dziać się wokół zespołu. Kluczem do rozwiązania tej zagadki ma być osoba Toto Wolffa. Toto Wolff miał być już po słowie z tymi najważniejszymi, jeżeli chodzi o Liberty Media. Toto Wolff wkrótce miał zostać szefem całej Formuły jeden, zastąpić Chase'a Carey'ego, ale na to miał się nie zgodzić zespół Ferrari i to właśnie tutaj Ferrari skorzystało z tego swojego prawa weta. Powiedzieli nie. Co jest bardzo zrozumiałe. Powodem, no głównym powodem był konflikt interesów. Ferrari powiedziało, że zgodzi się na taki ruch, ale jeżeli osoba, która piastuje rolę w innym zespole, odbędzie trzyletni okres taki przejściowy, czy przez trzy lata nie będzie pełniła żadnej funkcji w innym zespole, wtedy może objąć to najważniejsze stanowisko, jeżeli chodzi o Formułę jeden. No tutaj nie, wszystkie zaangażowane strony nie doszły do porozumienia, dlatego Toto Wolff na wypadek, gdyby Mercedes zdecydował się odejść z Formuły jeden, zostać tylko w roli dostawcy jednostek napędowych, a taki scenariusz pojawiał się już wcześniej, taki scenariusz ostatnio również nakreślił Bernie Ecclestone, który powiedział, oni marketingowo, biznesowo, jeżeli chodzi o koncern, o cele, które sobie stawiali na to, wykonali absolutnie wszystko. Oni mogą odejść, bo to zaangażowanie finansowe już w kolejnych latach nie przyniesie takiego dużego rezultatu. To jest bardzo, bardzo rozsądne, co mówi Bernie Ecclestone. No i na wypadek odejścia Mercedesa, to jest bardzo ciekawa informacja. Toto Wolff wspólnie z Lawrence'em Strollem, który właśnie przejął pakiet udziałów w Aston Martinie, ma zająć się tym, co zostawi Mercedes, ma przejąć ten zespół i go poprowadzić, ale już na zupełnie innych zasadach. No, myślę, że bardzo ciekawy scenariusz, który może się wydarzyć. Mercedes nadal nie podpisał, jak i nie podpisał kontraktu, nowego kontraktu z Lewisem Hamiltonem, nie podpisał też zobowiązania do rywalizacji poza rok dwa tysiące dwudziesty. Jeżeli będą zwlekać z podpisaniem tego nowego Concord Agreement, to będziemy mieli jeszcze poważniejsze podstawy do tego, żeby sądzić, że Mercedes może chcieć odejść. Mercedes jest już w Formule E, być może tam skupi swoją, swoje zaangażowanie, nie tylko finansowe, ale również to technologiczne, bo to ma większe przełożenie na to, co dzieje się aktualnie, jeżeli chodzi o produkcję samochodów cywilnych. Zobaczymy. Myślę, że wszystkie scenariusze są, są możliwe i jedyna rzecz, która nie pasuje mi w tej historii, to jest ten współudział w przejęciu, ewentualnie przejęciu zespołu Mercedesa przez Lawrence'a Strolla, bo on już ma zespół, on kupił zespół Racing Point. Z jednej strony zespół zawsze można sprzedać, z tego co się mówi, są osoby, są ludzie zainteresowani kupnem zespołu, a gdyby udało przejąć się Mercedesa, zrobić z niego Aston Martina i wsadzić do tego samochodu młodego Lance'a Strolla, no to mielibyśmy, myślę, że taką kombinację, o której i ojciec, i syn od wielu lat marzyli. Zobaczymy. Ja dopuszczam takie scenariusze, bo za dużo jest milczenia ze strony Mercedesa, za mało jest konkretów, za mało jest działania. Są tylko takie gadki, które mają uspokajać w zasadzie wszystkich i mówić, że nic się nie zmieni, my nadal będziemy rywalizowali w Formule jeden. Jeżeli mówiłem o prezentacjach, muszę jeszcze dodać, bo w ostatnim wydaniu magazynu powiedziałem Wam kilka dat. Renault może nie pokazać nowego samochodu. W tym, w tej informacji dotyczącej planów prezentacji pojawiła się tylko informacja, że to będzie impreza, którą Renault chce zapoczątkować sezon. To nie jest impreza reklamowana jako pokaz nowego samochodu, więc może zobaczymy jakieś nowe, zmodyfikowane malowanie, może zobaczymy prezentację jakiegoś choćby sponsora, ale na ten moment to, czy zobaczymy samochód, stoi pod dużym znakiem zapytania. A na koniec temat kobiet. O kobietach w tym magazynie mówi się rzadko. Gdybym mówił częściej, pewnie jeszcze miałbym większą oglądalność. Temat kobiet wrócił ostatnio, raz ze względu na to, że może mamy taki martwy sezon, dwa ze względu na to, co powiedzieli przedstawiciele Ferrari, że oni będą dążyli do tego, żeby kobieta znalazła się w ich akademii, żeby jakoś wyrównywać te szanse młodych dziewczyn i młodych chłopaków w drodze do królewskiej kategorii, jeżeli chodzi o, o wyścigi, szczególnie wyścigi w Europie. No i to nie spodobało się Sophie Floersch, tej młodej zawodnicy, która uległa nie tak dawno dość poważnemu wypadkowi. Sophie powiedziała, czy napisała na Twitterze, że tak długo jak będziemy narzędziem marketingowym, tak długo nie będzie szansy na to, że naprawdę któraś z nas odniesie sukces i trudno się z tą dziewczyną nie zgodzić. Ona powiedziała również taką ciekawą rzecz, że my dziewczyny musimy to zrobić na tych samych zasadach, co robią to młodzi chłopcy. Tu podpisuję się pod tym, dlatego że nie ma innej drogi. I teraz dochodzimy do W-Series, do tej serii, która znowu zaczęła budzić u niektórych kontrowersje, budzić jakieś niepokoje. Dla mnie to jest niezrozumiałe. Ja tej serii dałem, zanim ona wystartowała, możecie znaleźć w którymś z wydań magazynu Echa Padoku, zielone światło, że jest to ciekawy projekt i nadal to podtrzymuję. W-Series robi duże postępy. W-Series w ostatnim tygodniu poinformowało, że będzie serią wspierającą Formułę jeden w przyszłym sezonie. W-Series pojawi się zarówno w U S A, jak i w Meksyku, więc z tego punktu marketingowego seria rozwija się bardzo, ale to bardzo dobrze i, i myślę, że w tym kierunku to wszystko będzie szło. Wiele osób mówi, dlaczego tylko dziewczyny, dlaczego nie szerzej. No widocznie ktoś miał taki kaprys. Jeżeli ktoś ma taki kaprys i ma pieniądze, może sobie zorganizować wyścigi tylko i wyłącznie dla dziewcząt i nikt nie powinien sugerować tego, że powinni to robić inaczej. No bo tutaj taki przykład, jeżeli ktoś chce pomagać słoniom w Afryce, to nie powinniśmy mu tego w żaden sposób zabranić i mówić, ale w Polsce są potrzebujące dzieci, bo jego interesują słonie i interesują go te słonie właśnie w Afryce i to, jeżeli on przestanie im pomagać, wcale nie znaczy, że będzie pomagał dzieciom w Polsce. Tak po prostu jest, musimy to, musimy to zaakceptować. A jeżeli chodzi o W-Series, też ciekawa e, zmiana. E, zwyciężczyni W-Series dostanie w przyszłym roku piętnaście punktów do superlicencji. To już jest taki dobry wstęp do tego, żeby zrobić chociażby tą piątkową licencję i pojawić się w którymś z pierwszych e, treningów, ale znowu pojawienie się w pierwszym, w pierwszym treningu to będzie bardziej e, taki strzał marketingowy, a nam chodzi o to, e, w większości chodzi o to, żeby dziewczyny rzeczywiście mogły się ścigać i tutaj wracam do słów tej młodej Sofii. No, dziewczyny muszą dojść do tego samo, samego poziomu co chłopcy, tego nie da się po prostu przeskoczyć, bo jeżeli którejś udałoby się na siłę wejść do samochodu Formuły jeden, czy ktoś wepchnąłby ją na siłę, to te młode zawodniczki mają świadomość tego, że jedna próba, jedna spalona próba i kolejnej być po prostu nie może. Ludzie powiedzą, to nie ma sensu i w zasadzie w ogóle dziewczyny nie będą brane pod uwagę, więc te młode zawodniczki mają, mają tego świadomość. Muszą jeździć na poziomie młodych chłopaków i to w ten weekend pokazała Jamie Chadwick, wygrywając, choć może nie do końca, wyścig azjatyckiej serii Formuła trzy. Tutaj Jamie wygrała ten wyścig, ale po wyścigu okazało się, że na starcie był jakiś, jakiś problem, sędziowie przyznali jej karę. Finalnie skończyła w pierwszej dziesiątce, no ale ta pozycja nie była tak dobra, jak się początkowo wydawało. cztery sekundy, tyle miała przewagi na końcu wyścigu. Od początku do mety prowadziła, nie, nie dała sobie zagrozić, więc sam występ był bardzo dobry. Wynik ten ostateczny nieco poniżej e, oczekiwań. No, zobaczymy. Jamie obok e, chyba Tatiany Calderon to są dziewczyny, które są najbliżej tego, żeby kiedyś, kiedyś siąść do samochodu Formuły jeden, ale nadal bardzo daleko. Na koniec Valtteri Bottas. Bottas w ten weekend rywalizował w rajdzie arktycznym. Nie poszło mu tak dobrze jak w zeszłym roku. Valtteri narzekał trochę na samochód, który do, otrzymał do dyspozycji. Valtteri twierdził, że no w tym roku jego maszyna była nieco słabsza, rywale dysponowali lepszymi samochodami. Skończyło się gdzieś na końcu pierwszej dziesiątki, ale jest zadowolony ze swojej dyspozycji, z tego, że udało mu się w trakcie tej wakacyjnej, zimowej przerwy e, troszeczkę tej adrenaliny podtrzymać, utrzymać dobrą dyspozycję fizyczną i dzięki temu będzie łatwiej mu przygotować się do sezonu. To wszystko, co dzisiaj dla Was przygotowałem. Po raz kolejny dziękuję, że jesteście ze mną, że mnie wspieracie, że komentujecie. Przed nami kolejny fantastyczny sezon i mam zamiar być z Wami w trakcie tego sezonu. Mam nadzieję, że Wy też zostaniecie ze mną. Na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się i do zobaczenia.